Zgłoszony przez Platformę na szefa Europejskiej Partii Ludowej, a to praktycznie wyklucza jego start w wyborach w Polsce.
Słuchajcie, jak gural mnie dzisiaj zaskoczył.
Ja mam y, dobrą ocenę całego pracy ale gdybym, gdybym dowiedział się, że ktoś inny ma większe szanse przekonać tych mniej zdecydowanych, bym to absolutnie zaakceptował.
To jest inny gural, o jakim mi opowiadano. Zacząłem go teraz oglądać i on zajebiście się wypowiada. Mówi o dwóch stronach medalu, nie? Słuchajcie,
Pozostałych też zapytał Kantar w starciu z Andrzejem Dudą Donald Tusk może liczyć na czterdzieści procent głosów.
jak gural dzisiaj udawał audio, audiotune, to się mówi, tak?
Władysław Kosiniak-Kamysz na trzydzieści osiem procent, Robert Biedroń na trzydzieści pięć procent.
Słuchał takiego fajnego kawałka. Serducho dla mojej niki w ogóle.
Gdyby było starcie pan prezydent Duda przeciwko prezes Kosiniak-Kamysz, to miałby szansę na wygranie.
Słuchał takiego kawałka zajebistego i w tym momencie zaczął udawać to autotune, to się mówi, tak?
P S L, co nie jest tajemnicą, mocno namawia swojego prezesa do startu i to jest już raczej postanowione.
I zaczął wyjść. Ja myślałem, że się zeszczam. Gural, dzięki za dobre słowo.
Czy musi być lider partii gotowy do podjęcia takich wyzwań?
Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia.
Podobne rozmowy toczą się na lewicy i tu też odpowiedź jest właściwie gotowa.
Pojedziemy do Czech, do mojego kumpla
Biedroń miałby szansę wygrać z Dudą, bo prezentuje inną wizję Polski.
i tam puścimy, gdzieś się zabunkrujemy, nikt nie będzie wiedział, gdzie ten domek jest.
Bardzo intensywnie już rozmawiamy na ten temat i myślę, że w najbliższych dniach będziecie Państwo znali już kandydatę kandydaturę Lewicy.
Będziemy sobie mogli tam w Czechach, wiesz, normalnie, oficjalnie, fajnie się bawić i zrobimy takiego tygodniowy,
Przy tak silnym poparciu Andrzeja Dudy nie ma jednak wątpliwości, że aby wygrać, opozycja musi postawić na kogoś, kto mógłby przekonać do siebie chociaż część elektoratu PiSu.
tygodniowy Big Brother. Nazwiemy to Gural w chacie.
Kantar zapytał więc tych, którzy w badaniu wskazali nie na urzędującego prezydenta, a na kandydatów opozycji.
Wiesz, że ja reality show Amazonki wygrałem? Gural, pozdro i dzięki za dobre słowo.